Siema, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z The Gungeon. Dobrze to czytam? The Gungeon, no. Czyli pistolet i dungeon, jak można się domyślić. I yy, no, co my tu mamy? Ja już zagrałem samouczek oraz chciałem nagrać jeden odcinek, ale audio było tak źle zrobione, że pomyślałem, że go nie wstawię. <laughs> A poza tym i tak szybko zginąłem, więc spróbujemy jeszcze raz. Grałem wtedy e, postacią Marine, ale myślę, że zagramy teraz... Ja bym zagrał chętnie łowczyni. A więc wybierzmy ją i idziemy. Ogarniemy sobie jakieś podstawowe mechaniki. Ja ogarniałem sobie trochę coś tam poza odcinkiem właśnie. Ale dalej zbytnio tej gry nie rozumiem. Okej, tu jest jakiś rewolwer. Czy coś... O! No, jeśli nie wiecie, o co chodzi w tej grze, to po prostu mamy tutaj różne twierdze do przeszukiwania i różne skrzynki, sklepy i wszystko, co nas chce zabić, to jest amunicja. I jak gdyby nasze życie jest amunicją, wszystko jest tutaj z amunicji. A, nie wiem, co to jest. A, trudno. Idziemy stąd. O. Możemy przewracać stoły i się za nimi chować, co jest ciekawą mechaniką, ale jakoś słabo z tego korzystam na razie. O wow! Dostałem. Yy! Nie podoba mi się to. To jest jakiś mini boss czy coś takiego. Walczyłem z czymś podobnym. Ale to jakieś słabe jest. W sensie... No trzeba... Wystarczy się trzymać na dystans. Najgorsze, najgorsze jest to, jak respią ci się pod nogami. I nie za bardzo wtedy masz jak uciec. Wow, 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 wow. O, wow. Wszedłem w pocisk po prostu. Jak idiota. No i e, jeśli wam się spodoba ten odcinek, no to zapraszam do łapkowania, subskrybowania i zostawcie komentarz z kolejnymi propozycjami. Im więcej będzie łapek, tym będę czuł większą motywację, by nagrać kolejny odcinek, więc będę bardzo wdzięczny. A teraz ło! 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 Dobra, leżą. Ło! To wygląda potęż, potężnie. Garłacz strzela do wszystkiego. Dobra, bierzemy to. Idziemy przez te drzwi. O, o, tych nie lubię. Czemu nie mogę strzelić?
A bo to się ładuje. Ty pato. Pyk. Ej, to jest trochę O P. W sensie długo się ładuje, ale śmiesznie działa. Odbije się od ściany chyba, jeśli dobrze zauważam. O, pistolet. Klasyk. No i to brzmi klasyka. Mam jeszcze jakąś strzelbę, ty. Co jest? Jak mogę zmienić broń? Kontrol po prostu. Kusza. Jaką strzelbę? Ja nazwałem to strzelbą, to jest kusza po prostu. Śmiesznie. Lecimy. W ogóle nie ogarnąłem, że mam na start kuszę. O. O, na hita. <laughs> Śmiesznie. Nic tu nie ma? No nic. Dobra, to tepiemy się tu. I idziemy przez te drzwi. Pyk. O. Na hita to ma! Wszystko. Ale śmiesznie. Na, tego na dwa hity już. Ale ten jest O P. Ej, kusza jest mega dobra. Podoba mi się to. O nie. Weź tego dynamita ode mnie. Nietrafione. Oni przewracają stoły również. Nie tylko ja mogę to robić. O, wow, wow. Ty. <laughs> W mordę stołem dostał. Dobra, leżą. A tu nie wszyscy, zrespiły się dwa dodatkowe dynamity. Subcio. Wow, wow, wow. Co tu się podziało w ogóle? Wow. Spaliłem se psa. Szkoda. Przykre to bardzo. Nie no, piesek żyje. Nie wiem, co ten piesek robi, na razie nic. Dobra, idziemy na bossa. Jeszcze nie robiłem tutaj. Eee, o. To wygląda jak gniazdo dla ptaka. No bo to jest gniazdo dla... O, wow. <laughs> O! Szybkostrzelny szybownik. No to na pewno nie będziemy walczyć z tym zardzewiałym pistoletem jakimś. Można garłaczem. To chyba w losowe miejsca idzie. O! Wow, wow, wow! Nie, nie, nie! W złą stronę. Wow, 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 wow. <laughs> Ale śmieszne. Ej, podoba mi się ta walka totalnie. O, tu, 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 tu.
Nawet trafić go nie umiem. Dobra, obkrążanie go to dobra taktyka, ale nie kiedy jego broń tak szybko tyka. Śmieszne. Bardzo. Rymowanie. A teraz on ma już prawie, prawie zjechane H P do połowy. On wyjął. On wyjął miniguna. A minigunem była jego mama. Nie. Nie no. Mam pół H P. Wo, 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 wo. Mm. Nie trafiam jeszcze bełtami. Jestem na hita. Ej, śmieszna ta walka. O nie. W ogóle super pomysł na bossa, muszę przyznać. Śmieszne. Podoba mi się gra. A, i w pierwszym odcinku, i w odcinku wcześniejszym mówiłem, że skojarzenia do tej gry mam takie jak z The Binding of Isaac. Strasznie mi jest podobne, jeśli chodzi. Ale to chyba jest taki właśnie rogalik. Rogalik. O! <laughs> No nic, prosiłem się o to. Trudno. Zginąłem przez Mewa Gatlinga. Nie no, zagramy jeszcze raz. Spacja, szybki restart. Lecimy. No jesteśmy w twierdzy Władcy Ołowiu. Dobra, strzelamy z zardzewiałego pistoletu. Który O P nie jest. Dobra, przeładujmy. I lecimy dalej. Tutaj nie ma co się zatrzymywać. Tutaj trzeba iść. Ja tutaj osiągnę szczyt. I w sumie mało mówię w tym odcinku, bo się skupiam. Ja generalnie mało mówię na odcinkach, co jest średnie. Ale ja się jeszcze uczę nagrywania i wszystkiego. Obycia z, z mówieniem do przedmiotego, przedmiotu martwego. Pato. O nie, nie w tę stronę. Ha! Łatwo. Łatwo, ni. Dobra, wyjście jest tutaj jakieś. Mogę trzy z tego pokoju są wyjścia. Mm. Mm. O! Co jest? Książka. Co to? Co? O!
A. To było H P. Hm. Chyba pies mi to znalazł, tak myślę. Bo on to wygrzebał chyba, jeśli dobrze widziałem. A to śmiesznie. Jeszcze ani jednego H P nie straciłem. Możecie być ze mnie dumni. Dobra, co mamy dalej? Eee... Co to jest? O, to jest tarcza. Pyk. Dużo was tutaj. Co, co, co jest? Co jest? <laughs> Jeszcze za kaczem chłop mi się na mordzie zrespił, w sensie na buzi, na twarzy. O! Serio. Dobrze, że tarczę mi zjechał. Pyk. Nie no, ja już jestem pro w tę grę. Dawaj mi tę broń. Akacz, ale kozak. Akacz jest kozacki tutaj. Czemu on jest zepsuty? Nie wiem, wygląda na zepsuty. A działa. Trudno. Lecimy dalej. Jak znajdę pokój z bossem, to idziemy od razu, nie ma co. Chcę, chcę przetestować te bossy. Jakie są tutaj. A jak je inaczej przetestuję, jak nie iść na nie od razu z hama? Z najgorszą bronią. Śmiesznie, śmiesznie. Ale lecimy dalej normalnie. Przez te drzwiczki. No i przez te. Co jest? Jakiś slime. Galareta jakaś. Wow, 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 wow. Ej, bro, bro, chill, chill, bro. Nie jestem pewny, czy w jego ślady mogę wchodzić. Mogę, okej. O, za darmo. A, to trzeba, to sklep. Rubinowa bransoleta. Dobra, strzelamy do chłopa. Co, co, co? Spokojnie. Eee... Eee... Uciekamy! Szybko! Nigdy nas tam nie było. Okej, to wiem już, że strzelanie do sklepikarza nie kończy się zbyt dobrze. Zapiszę sobie na przyszłość. O, no i mamy bosiga. Idziemy. Jaki tym razem? O, jakiś władca ma koronę. Król nabojów.
Wow, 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 ej. Bro, bro. Chill. Ej, w ogóle on ma stron z pistoletów, ale kozak. Eee, o, o, okej. Okej, bro, rozumiem. O, wow. A każdy duży damage robi mu. A coś czuję, że jeszcze będziemy musieli się z tamtym magiem zmierzyć, co tam jest wyżej. O. Eee, mm, ciężkie. O, wow. <laughs> Nie, nie. <laughs> Dobra, nie pokonałem jeszcze ani jednego bossa w tej grze poza samouczkiem. No cóż, kiedy indziej to zrobimy. Ale ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!